Tą procedurę. Może dalej. Pokarano. Na podstawie artykułu dwudziestego ustawa dwa c o samorządzie gminy otwieram pierwszą inauguracyjną sesję Rady Miejskiej w Zagórzu. Wierny Konstytucji ustawa wierny Konstytucji i prawom Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy.
Przystępuję do odczytywania nazwisk. Pan radny Bryndza Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan radny Cysarz Stanisław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan radny Czech Roman.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan radny Czepiel Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pani radna Górka Monika.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan radny Kardasz Zygmunt.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan radny Kopka Michał.
Ślubuję, tak, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan radny Kuzio Kacper.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Pan radny Łuc Czesław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan radny Marcinik Marek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan radny Pałasiewicz Juliusz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani radna Rotkiewicz Ewa.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan radny Różycki Jan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani radna Seniuta Zofia.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Strzyż Krzysztof. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o odczytanie protokołu wyboru na wyboru na przewodniczącego Rady Miejskiej w Zagórzu.
Protokół Komisji Skrutacyjnej wybranej na sesji Rady Miejskiej w Zagórzu w dniu pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku celem przeprowadzenia i obliczenia wyników głosowania w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miejskiej w Zagórzu. Komisja skrutacyjna w składzie pani Monika Górka, przewodnicząca komisji, pan Kacper Kuzio, członek komisji, pan Grzegorz Czepiel, członek komisji. Stwierdza, co następuje. Do głosowania uprawnionych było piętnastu radnych. W głosowaniu udział wzięło piętnastu radnych. Kart ważnych oddano piętnaście, kart nieważnych nie było. Głosów ważnych oddano piętnaście, głosów nieważnych nie było. Jako kandydat na przewodniczącego Rady Miejskiej w Zagórzu zgłoszono, jako kandydata zgłoszono pana Jana Różyckiego. Komisja stwierdza, że zgłoszeni kandydaci w głosowaniu tajnym otrzymali następującą liczbę ważnie oddanych głosów. Pan Jan Różycki piętnaście głosów.
Bardzo dziękuję za zaufanie, jakim Państwo obdarzyli mnie, wybierając na stanowisko przewodniczącego Rady Miejskiej w Zagórzu. piętnaście głosów jest wymownym wynikiem, który ja jako przewodniczący muszę uszanować. Muszę zrobić wszystko, aby współpraca z całą Radą, z przewodniczącymi, z sołtysami, z nowym burmistrzem, który zostanie w piątek zaprzysiężony, z pracownikami urzędu, układała się bardzo dobrze. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby oblicze Rady Miejskiej w Zagórzu nabrało innego wymiaru.
Dwie kadencje już był radnym, sołtysem dużej wioski Poraża.
Pan Krzysztof Bryndza, czy wyraża zgodę?
Tak. Zgłaszam kandydata, kandydatkę na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Zagórzu, panią Ewę Rotkiewicz. Myślę, że potrzebne, potrzebna jest funkcja wiceprzewodniczącego również dla miasta Zagórza. To tak może to nieładnie zabrzmi, ale dla równowagi, bo najprawdopodobniej kandydatura pana Marka Marcinika przejdzie.
Pan Marek Marcinik.
Tak, wyrażam zgodę.
Pani Ewa Rotkiewicz.
Ja myślę, że wobec dwóch świetnych kandydatur moja trzecia już będzie tutaj zbędna, więc ja się wstrzymuję. Chętnie się będę udzielała w innych pracach, a w tej chwili dziękuję bardzo, skoro są te dwie bardzo dobre kandydatury.
Ja chciałbym zgłosić kandydaturę pana Czesława Łuca. Również uwa- uważam y, radnego Łuca za bardzo doświadczonego człowieka i uważam, że będzie dużą pomocą dla pana i będzie godnie współprze-, uczestniczył w współprzewodniczeniu naszej rady. Także proszę o przyjęcie.
Czy pan Łuc wyraża zgodę?
Jest troszeczkę, nie, nie jestem w zręcznej sytuacji, bo jak z Poraża jest dwóch radnych i dwóch kandydatów na wiceburmistrza, na wiceprzewodniczącego. Ale oddaję się do woli Rady, Rada decyduje.
Rzeczywiście nie było głosowania, więc czy ja mogłabym wycofać swoją niezgodę na zgodę?
Mogła pani, oczywiście.
Może.
Ja nawet prosiłem, tylko żeby pani...
Czyli mamy cztery kandydatury na wiceprzewodniczących Rady.
Komisja stwierdza, że zgłoszeni kandydaci w głosowaniu tajnym otrzymali następującą liczbę ważnie oddanych głosów. Pan Krzysztof Bryndza siedem głosów, pan Czesław Łuc siedem głosów, pan Marek Marcinik dziewięć głosów, pani Ewa Rotkiewicz siedem głosów. Komisja skrutacyjna stwierdza, że bezwzględną większość oddanych głosów uzyskał pan Marek Marcinik i wybrany został na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Zagórzu. Pozostali zgłoszeni kandydaci otrzymali taką samą liczbę głosów, to jest siedem, i tym samym nie uzyskali bezwzględnej większości głosów, czyli pięćdziesiąt procent plus jeden. W związku z tym komisja skrutacyjna przeprowadzi drugie głosowanie. Pan Juliusz Pałasiewicz. Komisja stwierdza, że zgłoszeni kandydaci w głosowaniu tajnym otrzymali następującą liczbę ważnie oddanych głosów. Pan Krzysztof Bryndza jeden głos, pan Czesław Łuc osiem głosów, pani Ewa Rotkiewicz sześć głosów. Komisja skrutacyjna stwierdza, że w drugim głosowaniu bezwzględną większość oddanych głosów uzyskał pan Czesław Łuc i wybrany został na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Zagórzu.